Dzień dobry moi drodzy, witam w listopadzie dwa tysiące dwudziestego i zapraszam na horoskop ogólny dla wszystkich znaków. Będzie on składał się z paru części. Po pierwsze, kochani, będą najpierw energie główne determinujące ten miesiąc dla każdego znaku zodiaku, a potem będzie dodatkowo wróżba wyboru. Będą cztery opcje, te, które widzicie tutaj przed sobą. Ja zaraz pokażę Wam bliżej, żebyście mogli już wybrać. To będzie na końcu. Potem jeszcze mm, jakieś dodatkowe dopowiedzenia i niespodzianki. Także zapraszam, kochani, wysłuchajcie proszę, co za moim pośrednictwem energie mają Wam do powiedzenia. Dobrze. Więc najpierw może yy, proszę, wybierzcie sobie opcje. Mamy cztery opcje, tak? Numer jeden. Opcja numer dwa. Opcja numer trzy. I opcja numer cztery. Ja je pozostawię tutaj jeszcze, żebyście mieli w tle. Natomiast będę patrzyła już szybko na główne energie. Po kolei dla każdego znaku zodiaku. Zacznę normalnie od początku zodiaku, czyli od barana. I zobaczymy, co na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty determinuje wydarzenia tego miesiąca. Dobrze. Baran. Mhm. Zastój.
W związku z tym dla Was niezadowolenie, ale energie dają Wam też dużo siły, żebyście przeczekali ten okres w miarę sprawnie. E, tak, co niektóre z Was e, zubożeją, nie będzie to mm, dla Was listopad, nie będzie to okres jakiejś e, prosperity. E, natomiast też nie będzie jakiegoś dramatu. E, nie denerwujcie się, kochani, dlatego że zawieszenia, po pierwsze, na pewne zawieszenia nie macie kompletnie wpływu, więc tutaj nie znajdziecie pewnych rozwiązań. Po drugie, jesteście też wstrzymywani po coś i jeszcze nie widzicie tej perspektywy, ale ją ujrzycie później. Następna sytuacja jest taka, w której macie energię przenieść zupełnie na inne dziedziny życia, więc to ta dziedzina, która zajmuje Wam główny, główną pozycję w zainteresowaniu i w przekazywaniu jak najwięcej energii. Tutaj jest prośba o to, by w tej chwili swoją energię bardzo dobrze zrównoważyć i podzielić na wszystkie inne strefy lub w ogóle zatrzymać się i zobaczyć, gdzie tą energię swoją bardzo cenną możecie, w którym kierunku możecie przekazać. Tak, by Was to rozwijało, tak, by yy, nie trzeba było jak gdyby też wstrzymywać Was specjalnie potem. Tak? Tutaj też e, energię proszę barany o mm, więcej łagodności, o więcej spokoju, o utrzymanie harmonii, o naukę cierpliwości, o zadbanie o swoją kondycję fizyczną, o kondycję ciała, tak? O zatroszczenie się o siebie, bo trzeba troszeczkę podreperować tutaj Wasz organizm, który ma Wam jeszcze przecież służyć doskonale. Mam też informację, by Co niektórzy w ogóle wzięli się do działania, bo są też tacy wśród Was, którzy y, czasami coś zaczynają, nie kończą, potem znowu mają jakiś pomysł, nie kończą. Yy, natomiast tutaj jest kwestia też, no pomyślcie dobrze, weźcie, zbierzcie się w sobie, zróbcie plan, być może teraz jest na to czas. Yy, zweryfikujcie faktycznie, do czego się nadajecie, co można i trzeba czasami zrobić akurat w tym okresie, w tym miejscu waszego życia, co jest priorytetem i na to się nastawić, tak? Ten swój zoom. Bo czasami to, co wydaje wam się, że chcielibyście robić, czy mm, gdzie chcielibyście być, mm, to nie jest wasza droga. To nie jest wasza droga. Więc niektórzy, którzy mają, niektórzy, którzy mają właśnie nieudane próby różnych projektów, yy, związków, yy, w zależności co, co u kogo, może warto yy, po prostu zweryfikować, zweryfikować, czy to jest dla Was, czy to jest dobre, czy sens tkwi zupełnie gdzie indziej, w innym miejscu, w innej sytuacji, z innymi ludźmi, z innym projektem, z inną działalnością. Tak? Być może to, co działało kiedyś, nie działa już teraz. I trzeba po prostu to wszystko przemyśleć, zmienić, nabrać siły, dystansu, pokory też do pewnych rzeczy i działać już zupełnie na innym pułapie. To Wam, kochani, daje listopad. Dziękuję bardzo. Baranom. Zobaczymy. Byki. Byki na listopad. Cóż za energie ogólne determinujące miesiąc. Dobrze. Ja sobie jeszcze wybiorę jedną. Co dla byków? Mhm, okej. No, yy, byki w zastoju. Bykom się nie chce. Mm, coś opadły skrzydła. Opadły skrzydła, dużo rzeczy przeszkadza, w dużo rzeczy wątpicie, dużo rzeczy wydaje się beznadziejnym. Może było wcześniej trochę walki, może wcześniej było trochę bicia murem w głowę. Co ja gadam? Murem w głowę, głowę w mur, okej. A może Był entuzjazm, wchodzenie w współpracę, tworzenie też czegoś na własną rękę, no i dostaliście psztyczka w nos mm, z różnych przyczyn. I tutaj trochę wkrada się beznadzieja. E, trochę jak gdyby nie, nie inaczej. Przestajecie marzyć, kochani, co niektórzy. A niektórzy troszeczkę myślą, że, że nie dadzą sobie rady z tym wszystkim, z tym wszystkim, co się dzieje wokół, co wymusza na nich zmiany, podporządkowanie się. Jest, jest w Was dużo też rozgoryczenia i tego, że, że tracicie gdzieś talenty, tracicie gdzieś też energię, tracicie gdzieś też moc, bo nie wiecie tak naprawdę, w którą stronę się poruszać i czy w ogóle się poruszać. W sensie rozwoju oczywiście. Nie wiecie, czy, czy, czy jeszcze dobrego na ten czas, mówimy o listopadzie, Was czeka, więc, więc tutaj są takie energie, które mówią, słuchajcie, to, że coś może Wam się nie podobać, to, że już nie macie na coś wpływu, to jest zupełnie inna historia. To, że życie, sytuacje, ludzie wymagają yy, pewnej akceptacji, pewnej, yy, pewnego dostosowania się, to nie walczcie z tym, bo trzeba się adaptować do ciągle zmieniających się warunków. Takie jest życie, takie są cykle. Nigdy nic nie mamy na zawsze. Ciągle musimy czegoś doświadczać. Więc tutaj jak gdyby nie traćcie ani nadziei, ani wiary w swoje umiejętności, ani wiary w to, że w coś zainwestowaliście energię, pieniądze, uczucia, emocje. Nie traćcie wiary, wy to wszystko macie. Wy to wszystko macie, wy potraficie dalej marzyć. Wy potraficie robić bardzo wiele rzeczy. Tylko musicie w sobie też odnaleźć to wszystko. Macie też dużo jakiegoś takiego wewnętrznego strachu przed rozpoczynaniem czegoś nowego, czegoś innego. Wolicie to utrzymywać, do czego się przyzwyczailiście. Wolicie być w tym swoim takim puchu i ciepełku. No niestety życie też będzie stawiać przed wami wyzwania.
Ale naprawdę, uwierzcie mi, wy się świetnie do tego przystosujecie i dacie sobie radę. Macie wszystkie narzędzia, wszelkie potencjały, by zawojować nową sytuację, nowe miejsce, nowy związek, nowy projekt. Cokolwiek w życiu Wam się w tej chwili przytrafia. Więc wychodźcie też naprzeciw tym wyzwaniom, wychodźcie naprzeciw zmianom. Nie obrażajcie się na świat, nie obrażajcie się na ludzi, nie obrażajcie się na sytuację. Eee, to nic nie pomoże. Poszukajcie w sobie cały czas tego swojego potencjału, tej cudownej gwiazdki, która zawsze Wam prowadzi, tej iskierki, pasji i działajcie. Działajcie w takich sytuacjach, z takimi ludźmi, w takich warunkach, jakie przyszło Wam działać. To też nie jest ciągle, to też nie jest stałe. Jeżeli teraz czujecie się osłabieni, czujecie się zdezorientowani, pogubieni, to uwierzcie mi, że to też nie będzie trwało długo. Więc tutaj zbierajcie, zbierajcie cały swój potencjał, zbierajcie się, zbierajcie swoje cudowne emocje i, i nie dajcie się ponieść tym niskim, negatywnym wibracjom. Mhm. Macie przestać widzieć czarną strefę, strefę cienia. Musicie widzieć, widzieć więcej. Musicie widzieć dalej. Tak? Dbajcie o siebie, byki. Dziękuję bardzo. Bliźnięta na listopad. Bliźnięta na listopad. Ok, już mamy. Mm. Dobrze. U niektórych bliźniąt rozwody. U niektórych bliźniąt separacje, rozpady. U niektórych bliźniąt nagłe wydarzenia typowo karmiczne. Pamiętajcie, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Nie ma przypadków. Rozpierduchy, burze, mm, zawalenie tak zwanego systemu e, też musi się Wam przytrafiać. Jak każdemu. Też ma swoje uzasadnienie.
Są to sprawy karmiczne, są to sprawy długów, są to sprawy zobowiązań wszelakich z poprzednich wcieleń. Z tym nie ma wewnętrznie co dyskutować. Na poziomie ludzkim oczywiście emocje prawdziwe muszą być. Natomiast wewnętrznie dla własnego dobra, by nie przechodzić udręczenia, postarajcie się akceptować. Postarajcie się zrozumieć, postarajcie się wybaczyć. Nie musicie się zgadzać. Nie musicie się czuć z tym dobrze, ale postarajcie się zrozumieć i zaakceptować wewnątrz, by nie katować się potem przez cały czas konsekwencjami tego, co wam się przydarzyło. Trudne, wielokrotnie bardzo, bardzo trudne. Niektórym coś zawali się tylko po to, by zrobić miejsce czemuś nowemu. I nie uważajcie tego, bliźnięta, za stratę. Uważajcie za nowe możliwości, za otwarcie nowych drzwi, za wydobycie z siebie nowych sił, kreatywności, na pewne oświecenie, na ujrzenie czegoś, czego nie widzieliście do tej pory. To stworzy wam tylko możliwości. Dla innych to będzie też pewnego kwestii, pewna kwestia sprawiedliwości, którą musicie utrzymać, otrzymać, przepraszam, e, dlatego że zapracowaliście sobie na taki efekt. Po prostu. Tak? Dla niektórych z Was. Zapracowaliście sobie na taki efekt zburzenia czegoś, rozpadu czegoś. To może być wszystko, to nie musi być dok- dokładnie jakaś tragedia, to może być, yy, może być też, słuchajcie, bliźnięta, yy, wewnątrz rozwalenie dziwnej, sztywnej struktury, której się trzymaliście, która nie dawała efektów ani w związkach, nie wiem, ani w waszej, w waszym rozwoju, ani w waszych emocjach. Mieliście schematy, mieliście wzorce, mieliście wpisane programy, kody, które absolutnie, absolutnie w tej chwili nie mają racji bytu i one też Ulegają destrukcji i bardzo dobrze, byście widzieli więcej, by was osąd był sprawiedliwszy, byście więcej zrozumieli, zaakceptowali, byście byli mądrzejsi po prostu, byście dotarli może poza skorupą tych schematów, programów i kodów, czasami w ogóle nie swoich, byście dotarli do swojej mądrości, którą posiadacie, do mądrości wewnętrznej, do mądrości duszy. Część z Was, kochani, sprawy urzędowe, jakieś problemy z dokumentami, problemy, problemy z urzędami, żeby cośkolwiek załatwić, żeby cokolwiek przepchnąć, żeby tak, więc tutaj mogą, mogą być jakieś problemy. Natomiast yy, wskazane jest, słuchajcie, przebrnąć przez to i to z jak największą równowagą, z jak największą harmonią, z jak największą spoko- spokojem. Jak to zrobicie, to tylko od Was zależy. Pamiętajcie, że ani stres, ani podjudzanie się własne w środku, ani to, co myślicie, bo ten wasz mózg was tam oszukuje mm, i sabotuje, to nie da rozwiązań, to da tylko negatywy. Więc sięgnijcie po tą swoją mądrość, obojętnie w jakiej sytuacji jesteście. Dobrze, gniew gniewem, żal żalem, smutek smutkiem. Naturalna sprawa. Ale kochani, tylko do jakiegoś momentu, a potem zrozumienie i, i działanie. Słuchajcie, bo macie jeszcze wiele do zrobienia, macie jeszcze wiele do zaoferowania, macie jeszcze wiele do doświadczania, do odczuwania. Macie jeszcze wiele do poznania ludzi, macie jeszcze wiele śladów do pozostawienia. Pamiętajcie o tym. Uważajcie na kręgosłup, dobrze? I na podwójne, na podwójne narządy też. Dziękuję bardzo. Bliźnięta. Rak. Rak listopad. Proszę, rak listopad. Co determinuje główne energie? Mhm.
Dobrze. Okej. A, a rak się nie poddaje, rak działa, rak inicjuje, rak manifestuje, rak kombinuje, jak tu z różnych sytuacji wyjść obronną ręką, w którą stronę pójść, przepraszam, co wykorzystać, kogo wziąć do współpracy, co mogę zrobić sam, jak mogę to zmienić, bardzo dobrze. Działajcie, kochani, działajcie na wielu polach. Listopad do tego służy, pomimo wszystko. Więc manifestujcie, inicjujcie, idźcie do przodu, pokazujcie się, wypowiadajcie się, mówcie, zachęcajcie do rozmów, szukajcie audytorium tak, żeby po prostu ludzie Was też słuchali, ci co mają Was słuchać. Być może będziecie w sytuacji, gdzie będziecie musieli poprowadzić jakąś grupę, być może będziecie musieli coś zorganizować, pokaz, konferencję, szkolenie, być może będziecie musieli kogoś też właśnie poprowadzić, czegoś nauczyć. Więc listopad też jest jak gdyby tutaj dla Was. Na co tylko uważajcie. Manipulacji, dużo manipulacji, dużo tu się pojawia też toksycznych energii, albo waszych, albo z waszego otoczenia. Tak? Bo to tak może być w jakiś sposób rozumiane. Uważajcie na to. Uważajcie, dlatego że jest dużo, dużo takiej energii, która wpływa na